Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku Podglądania Graczy. Teraz popodglądamy sobie graczy na nowej edycji właśnie na jeden czternaście cztery na Brodatych, jak ostatnio powstała. A słuchajcie, jako że jest dzisiaj, jak to oczywiście nagrywam, bo nie wiem, czy to dzisiaj wleci, jest Black Friday, to, to są różne przeceny na Brodatych, ale jeśli jesteście graczami, to pewnie o tym wiecie. A że są różne promocje, to ja wam też zapodam jedną promocję, także uwaga, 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 teraz. Jedyny w Polsce kurs programowania online w całości poświęcony nauce programowania i tworzenia własnych modyfikacji do światów w Minecrafcie. Minecraft, programowanie i własne mody. W trakcie kursu nauczysz się tworzyć własne mody, w które później zagrasz w swojej własnej grze, w tym przedmioty, mikstury, światy, narzędzia, bloki i co tylko zechcesz. Dla ludzi, którzy lubią główkować, też nie zabraknie niespodzianek. Duża część kursu poświęcona jest komputerom w Minecrafcie i żółwiom, które można zaprogramować. Żółwie mogą pracować dla nas jako nasi pracownicy, można je zatrudniać do zbierania nam surowców w kopalni, wycinania drzew, a nawet budowania domków i całych miast. Można je świetnie wykorzystać w survivalu, gdzie naszym zadaniem jest zaprogramować je tak, aby robiły za nas jak najwięcej pracy i dzięki temu możemy zajmować się tylko tymi czynnościami, na które mamy ochotę. Tego wszystkiego nauczę Cię na kursie. Kurs składa się z osiemdziesięciu pięciu filmików podzielonych na dziewięć modułów. Co tydzień dostajesz dostęp do kolejnego modułu. Kurs to nie tylko lekcje wideo, ale także stały kontakt z trenerem Dawidem oraz innymi uczestnikami kursu za pomocą Discorda w specjalnej zamkniętej dla Was grupy, gdzie będziecie nie tylko chwalić się stworzonymi przez Was samych modyfikacjami, ale także możecie zadać jakiekolwiek pytanie, jeżeli coś podczas kursu wyda Wam się niejasne. Poza tym raz w miesiącu, również tylko dla uczestników kursu, odbędzie się webinar live z Dawidem. Ponad dwie godziny wspólnej pracy na żywo i omawianie stworzonych przez Was modyfikacji. Cały kurs opiera się na dwóch narzędziach, MCreator i ComputerCraft, które mają wbudowane wersje testowe Minecrafta. Wszystko, co stworzysz, przetestujesz w grze. Kurs online oznacza, że możesz przechodzić przez niego kiedy chcesz i jak długo chcesz. Dostajesz do niego dożywotni dostęp. Możesz tworzyć swoje modyfikacje, ucząc się przy tym programowania, nawet nie wychodząc z domu, we własnym tempie. Uwaga, teraz bardzo ważne. Na kurs można zapisać się już tylko do najbliższego wtorku, czyli do trzeciego grudnia, do godziny dwudziestej. Później nie będzie już możliwości dołączenia. Jedyna taka szansa w Polsce. Teraz i tu. Aby się zapisać, należy wejść na link w w w kropka wowschool kropka p l slash minecraft. A teraz taka niespodzianka. Specjalnie dla Was ode mnie pięć procent zniżki na zakup kursu, wpisując hasło Vertez. Jak najbardziej polecam i wracamy teraz do filmu. I lecimy dalej, dobra. Jak co to tam w opisie wszystko e, macie o tej promce, co przed chwilą e, powiedziałem. Także słuchajcie, pod, podglądanie. Ja tutaj mam wygenerowany nowy podpisik, bo jeszcze na tej edycji nie podglądałem. Tak właśnie wygląda takie szkiełko, inny kolorek niż zwykle. E, jeszcze takiego swojego, takiego swojego, swojego podpisu nie mam, który będę rozdawał, dlatego dzisiaj same podgl- podglądajki będą w odcinku e, leciały. Także słuchajcie, ja wpisuję komendę T P i szukamy pierwszej osoby, która załapie się dzisiaj na podglądanie. Oczywiście, jeśli lubicie tą serię, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Czemu ty jesteś na spawnie i nic nie robisz?
Pipio, zobaczmy. Pipio sobie tutaj normalnie w magazynie ogarnia. O kurde, duży masz ten magazyn, słuchajcie, jak na nową edycję, to niektórzy tutaj naprawdę lecą szybko. Nawet piesek się tu załapał, proszę bardzo. Ej, ty masz ukryte przejście. Uuu, to ładne podglądanie. On nie wie, że tu jesteśmy i go tutaj podglądamy. A nawet kolegę masz tutaj. To dlatego tak dużo jest zrobione. Słuchajcie. Tacy jesteście kumple. Co to w ogóle za małe efekty mamy? Hej, ta szybkie kopalnie, tak? Kurde, czyli wy już tutaj nieźle pograliście, że takie bajerki są. No to ładnie, no to ładnie. No to panie Pipio, będziesz tutaj coś robił, pokaż nam coś ciekawego, czy się zmywamy do kolejnej osoby? A, aha, aha, będzie kopiowanie itemów, słuchajcie. Oho, oho, no ładnie. I koniec trasy. <laughs> Takie szybkie przerabianie zrobiliście. <laughs> No, zawsze macie jakiś motyw. Dobra, kolego Pipio. Chociaż w sumie dzisiaj będę hojny, rozdam, rozdam dwa item fremki. O, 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 zobaczmy, czy się ogarnie. <laughs> Chyba zobaczył, o. Pa, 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 kolegę woła. Zobacz, ty, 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 Vertez tu jest. Dawaj, dawaj, pa, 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 zobacz, zobacz. <laughs> Pa, normalnie i zobaczymy. Ej, powiedzieliśmy teraz ten podpis zabrać. Dawaj, zabierz mu to, zrób to, zrób to, będzie śmiesznie. <laughs> Czy jednak się wstrzyma? Zobaczmy, kto zabierze podpis. Pa, o kurde, poszli sobie. To wiecie co? To ja, to ja będę taki, że zostawię tutaj drugi. O, o, o. I macie dwie, dwie podglądajki dla was, żebyście tutaj mieli. Proszę bardzo. Ja jak ktoś sobie zgarnie dwa, no to sorry. To kto nie uważał, to to nie zgarnie podpisiku. <laughs> MinePatrick zero jeden dwa trzy płynie w poszukiwaniu diamentów na X-rayu. O, to by było. Ale MinePatrick tutaj gra od nie wiadomo. O, już dawno, dawno, także raczej by tutaj nie cheatował. Raczej. <laughs> Gdzie ty, kolego, płyniesz? Co ty szukasz? Ja się nie dosiadam, bo zawsze jak się do kogoś dosiadałem w takich tych pływankach, to, to albo ja, albo tam, tamta osoba dostawała kika. Takie w sumie śmieszne coś. Delfinek poluje. Głupio to brzmi, delfinek poluje. <laughs> Nieważne. Gdzie ty, Patryk, płyniesz? Czekajcie, zobaczmy, czy tutaj przed nim jest jakaś przyszłość, jakaś wyspa, czy coś. O, no naprawdę, słuchaj. Dopłyniesz sobie. Naprawdę będziesz miał wysepkę życia. I tutaj, i tutaj powinieneś się zatrzymać i zrobić sobie survival. Żebyś przetrwał właśnie w tym oto miejscu. MinePatrick Challenge. Patrz, on się chyba nad tym zastanawia, by się zatrzymał. O, proszę. <laughs> Dobra. Open Ender.
Moim Patryk, słuchaj, ode mnie tutaj for you leci podglądajka w tym miejscu, a my się tepnijmy do kolejnej jakiejś osoby. Zobaczymy, kogo teraz wylosujemy. O, na spawna trafiliśmy. To nie, to nie, na spawnie nie ma co podglądać. Dedarek! <gasps> Dedarek robi podpis! Przedpremierowo! Tylko Verteza! Podpis z lisem! Tu się coś wkradło, chyba że to celowo. Zobaczmy, ej, ten podpis to już jest chyba taki całkiem, całkiem gotowy. Eno, eno, kolego. Kolego, kolego, dobry podpis. A widzicie, już będziecie wiedzieli, do kogo lecieć po takie podpisy, no nie? Do Dedarka. Dedarek, Dedarek. Pynk. Czekajcie, on musi to zauważyć, co mu się tutaj pojawiło. Tynt. Proszę bardzo, Dedarek. I zaraz, o nie, Vertez, wytnij to! Wytnij to, tego nie może być w filmie. <laughs> Znaczy na filmie. <laughs> O, serduszko wysłał Dedarek. No i fajnie. A kurde, podpisik, no, no spoko. Dobra, lecimy dalej. Dylanex. O ty kurde. Proszę bardzo, widzicie, nie, nie tylko gracze pod... mogą się do mnie zała załapać. <laughs> Na podglądanie. Mogą być, być też pomocnicy. O, ty Dylaneksie, uciekinierze. Pa, do Dedarka się tepnął. A, ej, to jest nie fair, bo ja Dylanexa właśnie podglądałem i teraz Dylanex może się spodziewać tego, że dostanie podpis. O nie. Takiej sytuacji jeszcze nie mieliśmy. Ale ją mamy. Gdzie lecisz? Też potrafię latać bez elytry. Zagiąłem wszystkich, proszę bardzo. <laughs> Gdzie ty lecisz? Co ty szukasz? Kolego. Kolego, utopisz się, zobacz, zobacz. Nie zdążysz, nie zdążysz. Mówiłem. Ale wyleci z wody, da się normalnie. <laughs> Co ty kminisz tutaj? Co Dylanek skmini? Co pomocnicy mają w głowie na tym serwerze? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Halo. Nie top się. Po co ci to? On coś tutaj szuka. No, żebyś szukał dropu pod wodą. Jest taka opcja, szuka jakichś tam skrzyneczek i tak dalej. Ale cię nakryliśmy tutaj, słuchaj, Dylanex. O ty, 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 kolego. Dobra. Dam ci, dam. Pa, chodź, ci zabiorę zaraz jednego. O, proszę bardzo, Ender Chest. I tepnijmy. A kto tam kopie? T P. Murderek sobie siedzi w jaskini. Jak ty to przetrwałeś, słuchaj? Ale tunel taki legitny, nie ma co mu zarzucić, już na pewno miliony diaksów gdzieś tam obok ominął. No dobra, no to miłego kopania, słuchaj. <laughs> <laughs> O, ogarnięte, co się dzieje. Ale ten, ten J... O, jestem w walce, to nie mogę nic tam zrobić. O nie! O, dobra, jestem. Ty coś dużo diamentów wykopujesz, kolego, słuchajcie. Co to za szczęśliwa jaskinia? Co to za diamenty w ogóle na widoku były? Halo, ja się pytam. Co ty tutaj kminisz? Musimy go poobserwować. Wiecie, podglądamy, to, to jak z jakiejś techniki do kopania diamentów. Zawsze, kurde, jest problem z tymi diaksami, jak się idzie kopać. Ale jak się nie chce diamentów i się pójdzie kopać żelazo, to wszędzie diamenty, nie? Dlatego, kolego, nie kop żelaza, tylko diamenty. Pokaż mi, jak kopać diam- diamenty. Naucz mnie tego. No, pokaż. Nie potrzebujesz żelaza, masz bardzo dużo diaksów. Widziałem, ile kopałeś. No, zobaczmy. Zobaczmy. Tutaj diaksów nie ma. Chyba że on myli lapis z diaksami, to też taka opcja może być. A, zaczepiłem się o kompa. No, dawaj, dawaj. No co ty węgiel będziesz kopał? Przed chwilą diamenty kopałeś. W ogóle masz enchantowany, słuchaj, kilof. Po co węgiel ci? Już na pewno masz miliony skrzyń tego. Halo. Pokaż, jak kopać diamenty. Kumpel. <laughs> Kumpel, kontrola. Kontrola. No. O, dobra, dobra, dobra. Mamy okazję, że gdzieś pójdzie. Zobaczmy, zobaczmy. O, idzie tam, idzie tam. G M trzy. Będziesz szukał szczęścia gdzieś obok, czy raczej polecisz na pewniaka w jakieś miejsce? No nie, on węgiel będzie teraz kopał po prostu. Kumpel. Kumpel, tak się nie bawmy. Ja chcę diamenty. <laughs> No coś mi się nie chce wierzyć, że to jakaś szczęśliwa jaskinia, w której diaksy są na widoku. Po prostu tepnąłem się w złym momencie. No, jakie stanty lecą ponad tym. Ty podskakujesz. Tego nie było dobre. Nie ma diaksów na widoku. To dobre. O, on schodzi na dół. Nawet tam nie poszedłeś sprawdzić? Ty, ale nie było widać tego żelaza. Oho. Oho, to mamy, słuchajcie, podejrzanego. Podejrzanego o złe rzeczy. O, i ucieczka przed lawą. Dobra, robi się coraz ciekawiej, słuchajcie, z kolegą. No, zobaczmy, zobaczmy. Ja może go tak poobserwuję. To będzie naprawdę ciekawe, bo on tak za dużo nie widzi. O? Tutaj co prawda zauważył, ale no... Mm, pochodnie stawia. Przypomniało się o pochodniach. <laughs> Czujesz, że admin cię obserwuje? O, się wkopałeś? <laughs> Trochę prawie by go tam lawa dojechała. No dobra. On zauważył złoto. Niedobrze, bo będzie tam leciał. Kurde, no.
Albo i nie będzie tam leciał. Ej, to, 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 to mi się podoba, nie? Będziesz leciał? Co ty taki niepewny, słuchaj. Idziesz i wracasz, idziesz i wracasz. Słuchaj, idę albo nie idę. Tak jak to w takim filmiku kiedyś było. <laughs> Kiedyś, kiedyś. Mi się wydaje, że on coś tam widzi. O, będziesz wychodził stąd już? Mhm, mhm, mhm. To jest wyjście. Dobra, zobaczymy, czy on wychodzi, czy on tu po prostu coś zauważył. Nie. Jaki skubaniec, jaki skubaniec. To widzicie między innymi, jak trudno też Overwatcha się nagrywa, nie? Tepnęliśmy się do gościa, który kopał, kopał diamenty i to się tak, kurde, poluje na takie osoby, no nie? Ale jestem tutaj tylko dlatego, żeby się upewnić, czy on na pewno nie ma żadnych haksów, bo jak dam podpis haksiorowi, to to mi się w ogóle nie spodoba. Dlatego chcę zobaczyć jakieś legitne wkopanie i będzie dobrze. <laughs> No dobra, zrobiłeś sobie przejście. Kurde, redstone'a będzie kopał. Nie, kto tam umieścił to żelazo? Halo. <gasps> Serwer się restartuje. O nie! O nie! O nie! Cztery, trzy, dwa, jeden. Jak mogliście mi to zrobić? Nie! <laughs> Dobra, słuchajcie, będziemy kończyli. To ja wam tylko przypominam o tym kursie zresztą. Nakładka na ekran, kończymy, cześć! Pamiętaj, tylko do wtorku trzeciego grudnia masz szansę zapisać się na jedyny w Polsce kurs programowania i tworzenia modyfikacji do światów w Minecrafcie. Zapisy na stronie w w w kropka wowschool kropka p l slash minecraft. I nie zapomnij skorzystać z pięcioprocentowego rabatu wpisując kod VERTEZ. Link do zapisu jest w opisie filmu.